Witajcie! Mimo trudnego okresu w branży, zapotrzebowanie na kierowców ciężarówek utrzymuje się na wysokim poziomie. Skłania to firmy transportowe do poszukiwania pracowników poza granicami Unii Europejskiej. Zjawisko budzi zarówno nadzieję na zaspokojenie braków kadrowych, jak i obawy związane z jakością zatrudnienia oraz warunkami pracy. Głównym czynnikiem skłaniającym polskie firmy transportowe do zatrudniania kierowców spoza Unii Europejskiej jest niedobór lokalnych pracowników. Według różnych szacunków tylko w Polsce brakuje od 100 do 150 tysięcy kierowców. Wobec trudności w pozyskaniu pracowników z Europy, przedsiębiorstwa zwracają się ku krajom azjatyckim, takim jak Filipiny czy Uzbekistan. Podobne tendencje występują w wielu państwach Starego Kontynentu. Szczególnie wyraźnie widać je na Litwie, gdzie zatrudnianie kierowców spoza Unii stało się sposobem funkcjonowania całej branży. Czy obsadzanie ciężarówek kierowcami z odległych stron świata zagraża europejskim standardom pracy? O tym opowiemy w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, a ja zapraszam na CplusE. Jedziemy z tematem. Według Międzynarodowej Unii Transportu Drogowego do 2026 roku w Europie może brakować nawet 2 milionów kierowców. Niedobór pracowników sprawia, że firmy szukają ich coraz dalej i robią to coraz chętniej. Zatrudnianie kierowców spoza Unii Europejskiej przynosi firmom korzyści finansowe. Pracownicy z krajów o niższych kosztach życia często akceptują wynagrodzenia niższe niż te oczekiwane przez kierowców z Unii Europejskiej, co pozwala przedsiębiorcom na redukcję kosztów operacyjnych. Ponadto kierowcy z Azji czy Europy Wschodniej są często bardziej skłonni do podejmowania się trudniejszych zadań, np. dłuższych tras międzynarodowych. Nie ma się co dziwić, że taka sytuacja budzi niepokój kierowców z krajów unijnych. Tam, gdzie dochodzi do oczywistych nadużyć, coraz częściej głos zabierają też sami pracownicy z państw azjatyckich i afrykańskich. Na początku roku branżowe media obiegła informacja o kierowcy z Uzbekistanu, któremu litewski pracodawca przez pół roku nie wypłacał pełnego wynagrodzenia. Przewoźnik nie tylko potrącał dodatkowe koszty, ale odmawiał wydawania odpowiedniej dokumentacji. Doprowadzony do ostateczności kierowca przerwał trasę i z ładunkiem serów rozpoczął protest na parkingu w Holandii. Niewykluczone, że przypadek uzbeckiego kierowcy to tylko wierzchołek góry lodowej. Z podobnych powodów na terenie Francji i Belgii protestowali zresztą obywatele Kazachstanu oraz Zimbabwe zatrudnieni przez firmy litewskie i słowackie. Opisane mechanizmy wpływają negatywnie na całą branżę transportową. Firmy, które zaniżają wynagrodzenia lub de facto kredytują swoją działalność poprzez opóźnienie wypłat, konkurują na europejskim rynku o te same zlecenia, co przedsiębiorstwa działające uczciwie i ponoszące wyższe koszty zatrudnienia.
W opisanym wcześniej przypadku sprawa trafiła na holenderski szczebel ministerialny. Politycy zaangażowani w spór wnioskowali o poprawę nadzoru nad warunkami pracy kierowców ciężarówek, a także o szczegółowe kontrole firm, których kierowcy protestowali na parkingach. Podobne głosy pojawiły się też nad Sekwaną. Francuzi domagają się zwiększenia liczebności i skuteczności działania tamtejszej inspekcji transportowej. Miałoby to pozwolić na bardziej szczegółowe kontrole zasad delegowania, co w praktyce oznacza przede wszystkim wymuszenie stosowania zachodnich płac minimalnych. Chociaż problem ten w teorii może dotykać również kierowców unijnych, to w przypadku pracowników z państw trzecich o nadużycia jest szczególnie łatwo. Wynika to m.in. z zasad przyznawania wiz i faktycznego uzależnienia pracownika od swojego pracodawcy. Równolegle do nadużyć przedmiotem debaty stała się skala zatrudniania kierowców spoza Unii. Jak wyliczył jeden z belgijskich działaczy branży transportowej w Unii Europejskiej, można już mówić o 320 tysiącach kierowców z krajów trzecich. Przyjmując liczbę wszystkich kierowców w krajach Unii na poziomie 2,5 miliona, daje to 13%. Taki wynik oznacza, że więcej niż 1 na 8 kierowców prowadzących ciężkie pojazdy na Starym Kontynencie pochodzi spoza Unii Europejskiej. Osoby związane z branżą coraz częściej wyrażają niezadowolenie z rosnącej liczby pracowników spoza Unii Europejskiej w sektorze transportowym. Ich głównym zarzutem jest obniżanie standardów wynagrodzeń oraz pogarszanie warunków pracy. Wielu kierowców wskazuje, że firmy wykorzystują pracowników spoza Unii Europejskiej do wywierania presji na lokalnych truckerach, zmuszając ich do akceptowania gorszych warunków finansowych. Pojawiają się także obawy o bezpieczeństwo na drogach, gdyż niektórzy kierowcy zagraniczni mają ograniczone doświadczenie w pracy na europejskich trasach. Z drugiej strony nie brakuje głosów, że zatrudnianie cudzoziemców jest konieczne, aby utrzymać funkcjonowanie branży. A jak sytuacja wygląda w Polsce? O tym mówiliśmy szczegółowo w jednym z ubiegłorocznych odcinków. Link znajdziecie w opisie. Według danych z końca 2023 roku w Polsce zatrudnionych było ponad 162 tysiące kierowców spoza Unii Europejskiej. Zdecydowany prym od lat wiodą Ukraińcy i Białorusini, ale w oficjalnych sprawozdaniach coraz liczniej pojawiają się kraje Dalekiego Wschodu. Jeśli chodzi o liczbę świadectw kierowców wydanych w roku 2024, to wyniosła ona łącznie 115 975, przy czym ważnych świadectw pozostających w obrocie prawnym było 150 549. To niższy poziom niż w roku poprzednim, aczkolwiek stale wzrasta udział kierowców z krajów niewymienionych z nazwy. W roku 2023 liczba świadectw wydanych w tej kategorii wynosiła 3573, a rok później już 4952, co oznacza wzrost o ponad 38% rok do roku. Mimo spadku ogólnej liczby kierowców spoza Unii Europejskiej w zeszłym roku, Polska pozostaje jednym z najważniejszych miejsc zatrudniania takich osób. Szczególnym przypadkiem jest jednak Litwa.
Już w 2021 roku media informowały o licznych nieprawidłowościach dotyczących zatrudnienia w litewskich firmach transportowych, których tłem była praca obcokrajowców z krajów pozaunijnych. W tamtym czasie sektor transportowy naszego sąsiada zatrudniał około 77 tysięcy kierowców, z czego aż 90% stanowili przybysze spoza Unii. Temat stał się przedmiotem głośnego dziennikarskiego śledztwa, które ujawniło liczne nieprawidłowości. Wśród kwestii budzących niepokój pojawiło się m.in. zmuszanie kierowców do łamania przepisów pod groźbą wewnętrznych kar nakładanych przez pracodawców. Według dziennikarzy zdarzało się, że pretekstem do potrącania wynagrodzenia była również odmowa jazdy w czasie wydłużonego weekendowego odpoczynku. Inna praktyka to spanie wyłącznie w kabinie i fałszowanie faktur hotelowych w celu udokumentowania, że odpoczynek odbywał się poza pojazdem. Niebezpiecznym zjawiskiem jest również omijanie płatnych autostrad i objazdy lokalnymi drogami pomimo ograniczeń ruchu ciężarówek. Czy nieprawidłowości, o które oskarżano litewskie firmy, stają się obecnie powszechnymi praktykami? Aby tak nie było, warto podejmować odpowiednie działania, tak jak to się stało w Holandii czy Francji. Dobrze przy tym pamiętać, że kierowcy z egzotycznych krajów są zwykle ofiarami nadużyć, a nie ich przyczyną. Problem, o którym dziś mówiliśmy, dotyczy całej Unii i byłoby logiczne, gdyby został rozwiązany na poziomie unijnym. Dziękuję za dziś, życzę szerokości z CplusE i do zobaczenia!